Co dzieje się z duszą, gdy nikt nie odwiedza jej grobu? To pytanie nurtowało największe umysły duchowe przez wieki. Edgar Cayce, znany jako śpiący prorok, często poruszał te kwestie w swoich transowych przekazach. Według jego wizji dusza nie jest uwięziona w grobie, ale może pozostawać w energetycznym związku z miejscem pochówku swojego fizycznego ciała. Kiedy ciało zostaje złożone do grobu, rozpoczyna się proces, który tradycje duchowe Wschodu nazywają przejściem. Dusza rozpoczyna swoją podróż, ale część jej energii może pozostać związana z fizycznym miejscem pochówku. Nie jest to uwięzienie, lecz raczej energetyczny punkt odniesienia, swoisty most między światami. W tradycji hinduistycznej mówi się o preta, stanie, w którym dusza może pozostawać, jeśli nie została właściwie przeprowadzona przez rytuały pogrzebowe. W buddyzmie tybetańskim bardo, stan pośredni między śmiercią a ponownym narodzeniem, może być przedłużony, gdy dusza nie może uwolnić się od ziemskich przywiązań. Stefan, słynny polski jasnowidz, opisywał to jako energetyczny cień, który pozostaje nad miejscem pochówku. Nie jest to sama dusza, ale jej ślad, wspomnienie, które może być wzmacniane lub osłabiane przez myśli i uczucia żyjących. Cayce w swoich przekazach podkreślał, że dusza nigdy nie jest naprawdę sama, nawet jeśli jej grób pozostaje zapomniany. W rzeczywistości duchowej nie ma samotności, jest tylko iluzja oddzielenia. Mawiał. Jednak ta iluzja może być bardzo rzeczywista dla duszy, która pozostaje przywiązana do ziemskiego planu. Gdy nikt nie odwiedza grobu, nie ma fizycznego potwierdzenia pamięci, nie ma modlitw, kwiatów, świec, symboli, które w wielu kulturach służą jako duchowe mosty. Energia miejsca staje się statyczna, nieruchoma. W przekazach Cayce'a pojawia się metafora zamarzniętego jeziora, powierzchnia nieruchoma, ale pod nią życie toczy się dalej. Tradycje sufickie mówią o barzakh, granicy, przestrzeni między światami, gdzie dusza może przebywać przed ostatecznym przejściem. Gdy nikt nie pamięta o duszy, ta granica może stawać się grubsza, trudniejsza do przekroczenia. Nie oznacza to jednak, że dusza cierpi w tradycyjnym rozumieniu tego słowa. To raczej stan zawieszenia, oczekiwania. W przekazach Cayce'a pojawia się porównanie do osoby stojącej w przedpokoju, czekającej na zaproszenie do wejścia głębiej. Jednocześnie musimy pamiętać, że czas w wymiarze duchowym nie płynie tak samo jak w naszym fizycznym doświadczeniu. To, co dla nas może być latami zapomnienia, dla duszy może być chwilą refleksji, momentem w wieczności. W wielu kulturach wierzy się, że dusze zmarłych pozostają w bliskości fizycznego świata przez około czterdzieści dni po śmierci. Jest to czas, gdy więź z fizycznym ciałem i ziemskim życiem jest najsilniejsza. W tym okresie wizyty na grobie, modlitwy i rytuały pamięci są szczególnie ważne dla procesu przejścia duszy.
Cayce podkreślał jednak, że dusza nigdy nie jest naprawdę uwięziona, zawsze ma wybór i możliwość ruchu naprzód. Zapomniany grób może jedynie spowolnić proces, nie zatrzymać go całkowicie. Dusza zawsze dąży do światła, mawiał Cayce, nawet jeśli chwilowo wydaje się zagubiona w cieniu. W starożytnym Egipcie wierzono, że imię zmarłego musi być wymawiane przez żyjących, aby dusza mogła istnieć w zaświatach. Zapomnienie imienia oznaczało drugą śmierć, prawdziwe unicestwienie. Jednak w głębszym, duchowym rozumieniu nawet ta druga śmierć jest iluzją. Dusza, jako część boskiej całości, nigdy nie może zostać naprawdę zapomniana przez źródło. Tak więc, gdy nikt nie odwiedza grobu, dusza może doświadczać pewnego rodzaju duchowej samotności, ale nigdy nie jest naprawdę sama. Jest to raczej lekcja oderwania, nauka przekraczania ostatnich ziemskich przywiązań. Energia żałoby i pamięci ma fundamentalne znaczenie dla duszy w jej podróży po opuszczeniu fizycznego ciała. Edgar Cayce w swoich przekazach często podkreślał, że myśli, emocje i wspomnienia żyjących tworzą energetyczne mosty, które służą duszy jako punkty orientacyjne w jej pośmiertnej wędrówce. Kiedy bliscy odwiedzają grób, zapalają świece, przynoszą kwiaty, czy po prostu trwają w cichej modlitwie, tworzą wibracyjny tunel światła. Ta energia jest doskonale wyczuwalna przez duszę, która może korzystać z tych promieni pamięci jako z drogowskazów. W tradycji kabalistycznej mówi się o nitach światła, które łączą światy żywych i umarłych. Każda myśl skierowana ku zmarłemu jest taką właśnie nicią. Co jednak dzieje się, gdy te nici są zerwane? Gdy nikt nie myśli o zmarłym, nie wymawia jego imienia, nie odwiedza miejsca spoczynku? Cayce sugerował, że dusza nigdy nie traci całkowicie połączenia z Bożym źródłem, ale może doświadczać czegoś, co możemy nazwać duchowym zamgleniem, stanu, w którym jej świadomość wyższych wymiarów jest przytłumiona przez pozostające ziemskie przywiązania. Tradycja tybetańska naucza, że energia pamięci żyjących działa jak latarnia morska dla duszy przemierzającej burzliwe wody Bardo. Gdy ta latarnia gaśnie, dusza musi polegać wyłącznie na własnym wewnętrznym świetle. Dla dusz wysoce rozwiniętych może to być nawet korzystne, przyspieszające oderwanie od ziemskich spraw. Dla dusz mniej świadomych może to oznaczać dłuższy okres dezorientacji. Interesujące jest, że w przekazach Cayce'a pojawia się koncepcja zbiorowej pamięci. Nawet jeśli konkretna dusza jest zapomniana przez swoich bliskich, pozostaje częścią pamięci zbiorowej ludzkości. Ta zbiorowa pamięć, którą Jung nazwałby nieświadomością zbiorową, również może służyć jako przewodnik dla duszy. Energia emocjonalna towarzysząca wspomnieniom ma szczególne znaczenie. Cayce podkreślał, że ciężka żałoba, pełna rozpaczy i nieutulony żal mogą paradoksalnie utrudniać duszy oderwanie się od ziemskiego planu.
Dusza, widząc cierpienie bliskich, może czuć się zobowiązana do pozostania blisko, próbując przynieść ukojenie. To dlatego wiele tradycji duchowych zachęca do radosnego wspominania zmarłych, celebrowania ich życia, zamiast pogrążania się w rozpaczy po ich odejściu. Gdy pamięć o duszy blaknie, gdy nikt już nie przywołuje wspomnień o niej, energia łącząca ją z ziemskim planem stopniowo słabnie. Jest to proces naturalny i w wielu przypadkach korzystny dla dalszej ewolucji duszy. Tradycja hawajska Huna opisuje to jako aloha, miłosne pożegnanie, które uwalnia zarówno odchodzącego, jak i pozostających. Jednakże Cayce sugerował również, że istnieją dusze, które z różnych powodów pozostają silnie przywiązane do ziemskiego planu, nawet gdy nikt już o nich nie pamięta. Mogą to być dusze, które odeszły nagle, w traumatycznych okolicznościach, nie mając czasu na przygotowanie się do przejścia. Mogą to być również dusze, które pozostawiły niedokończone sprawy, niewypełnione obietnice czy nierozwiązane konflikty. W takich przypadkach brak energii pamięci i żałoby może paradoksalnie przedłużać stan zawieszenia. Dusza nie otrzymuje energetycznego popchnięcia w kierunku wyższych wymiarów, jakie dają modlitwy, wspomnienia i rytuały pamięci. Pozostaje w swoistym energetycznym zawieszeniu. Badacze zjawisk paranormalnych, w tym polski jasnowidz Stefan, dokumentowali przypadki, gdy takie zawieszone dusze próbowały zwrócić na siebie uwagę żyjących poprzez różne manifestacje energetyczne. Nie wynika to z chęci wystraszenia czy niepokojenia żywych, ale z głębokiej potrzeby bycia zauważonym, zapamiętanym, a przez to uwolnionym. Interesujące jest, że w przekazach Cayce'a pojawia się również koncepcja pamięci Ziemi. Nawet gdy ludzie zapominają, sama Ziemia, materia fizyczna miejsca pochówku, zachowuje pewien rodzaj energetycznego zapisu. Wrażliwe osoby, przebywając w takich miejscach, mogą odbierać te subtelne energie, nawet nie wiedząc o istnieniu zapomnianego grobu. Energia pamięci działa zatem na wielu poziomach, od indywidualnych wspomnień bliskich, przez pamięć zbiorową społeczności, aż po subtelne, energetyczne zapisy w samej materii. Wszystkie te poziomy tworzą sieć wsparcia dla duszy w jej podróży. Gdy sieć ta słabnie, dusza musi w większym stopniu polegać na własnej wewnętrznej sile i mądrości. W końcu, jak podkreślał Cayce, każda dusza jest nieśmiertelną iskrą Bożej świadomości. Nawet całkowicie zapomniana przez ludzi, nigdy nie jest zapomniana przez źródło, z którego pochodzi i do którego ostatecznie powraca. Ten powrót może być opóźniony, ale nigdy uniemożliwiony przez brak ludzkiej pamięci. Zapomnienie, które spotyka duszę po śmierci ciała, może być postrzegane nie tylko jako przykre doświadczenie, ale również jako głęboka karmiczna lekcja.
Edgar Cayce w swoich transowych przekazach wielokrotnie podkreślał, że każde doświadczenie duszy, nawet to pozornie negatywne, ma swój cel i znaczenie w szerszym planie duchowej ewolucji. Bycie zapomnianym po śmierci może stanowić karmiczną lekcję oderwania się od ego. W życiu fizycznym wielu z nas zabiega o uznanie, sławę, pozostawienie trwałego śladu w pamięci potomnych. Przywiązanie do tego, jak będziemy zapamiętani, jest jednym z najsilniejszych przejawów ego. Kiedy dusza obserwuje, jak jej ziemska tożsamość stopniowo blaknie w pamięci żyjących, doświadcza fundamentalnej lekcji nietrwałości i iluzoryczności ziemskiej sławy. Cayce sugerował, że dla niektórych dusz taka lekcja jest niezbędna do duchowego wzrostu. Szczególnie dotyczy to tych, którzy w życiu fizycznym byli silnie przywiązani do swojego statusu, osiągnięć czy społecznego uznania. Doświadczenie bycia zapomnianym staje się katalizatorem dla głębszego zrozumienia prawdziwej, nieprzemijającej natury duszy, która istnieje poza wszelkimi ziemskimi identyfikacjami. W tradycji buddyjskiej mówi się o anatta, braku trwałego, niezmiennego ja. Zapomniany grób staje się fizyczną manifestacją tej głębokiej duchowej prawdy. To, co uważaliśmy za siebie, imię, zawód, osiągnięcia, relacje, wszystko to ostatecznie rozpływa się w niepamięci. Pozostaje tylko esencja duszy, jej prawdziwa natura, która nigdy nie była zależna od zewnętrznego uznania. Interesujące jest, że w niektórych przekazach Cayce'a pojawia się koncepcja karmicznego kontraktu zapomnienia. Sugeruje ona, że niektóre dusze przed wcieleniem wybierają doświadczenie bycia zapomnianymi po śmierci jako specyficzną lekcję. Może to być balansowanie karmy z poprzednich wcieleń, w których dusza zbyt mocno przywiązana była do ziemskiej sławy i uznania. Tradycja hinduistyczna mówi o sanskarach, subtelnych śladach karmicznych, które dusza niesie ze sobą przez kolejne wcielenia. Doświadczenie bycia zapomnianym może skutecznie wypalać sanskary związane z pragnieniem uznania, sławy i wiecznej pamięci potomnych. Polski jasnowidz Stefan w swoich badaniach psychicznych zauważał, że dusze, które osiągnęły wyższy poziom rozwoju, często wydają się mniej zainteresowane tym, czy są pamiętane przez żyjących. Ich uwaga jest już skierowana ku wyższym wymiarom i dalszej ewolucji. Z tej perspektywy zapomnienie staje się nie karą, lecz uwolnieniem. Cayce podkreślał również paradoksalny aspekt tej karmicznej lekcji. Im bardziej dusza jest w stanie zaakceptować bycie zapomnianą, tym szybciej może uwolnić się od ziemskich przywiązań i ruszyć naprzód w swojej duchowej podróży. To akceptacja, a nie opór wobec zapomnienia, przynosi prawdziwe uwolnienie. W niektórych tradycjach ezoterycznych mówi się o polu akaszycznym, kosmicznym rejestrze, w którym zapisane są wszystkie myśli, słowa i czyny każdej istoty. W tym sensie, nawet jeśli dusza jest zapomniana przez ludzi, jej doświadczenia i rozwój pozostają na zawsze zapisane w tej kosmicznej bibliotece.
Nic nie jest naprawdę zapomniane w szerszym, kosmicznym kontekście. Cayce sugerował również, że zapomnienie może być formą ochrony dla duszy, szczególnie w przypadkach, gdy osoba zmarła w trudnych okolicznościach lub gdy jej życie było pełne traumatycznych doświadczeń. Ciągłe przywoływanie tych trudnych energii przez pamięć żyjących mogłoby utrudniać duszy uwolnienie się od tych doświadczeń i ruszenie naprzód. Zapomnienie może być również postrzegane jako część naturalnego cyklu duchowego. Tak jak w przyrodzie istnieją okresy wzrostu i uśpienia, tak w duchowej ewolucji mogą być potrzebne okresy intensywnej pamięci i okresy zapomnienia. Te drugie można porównać do duchowego ugoru, czasu, gdy pole pozostaje nieuprawiane, aby mogło odnowić swoją żyzność. W kontekście karmy zbiorowej zapomnienie indywidualnych dusz może być również postrzegane jako część większego procesu społecznej i kulturowej ewolucji. Społeczeństwa, podobnie jak jednostki, potrzebują zarówno pamięci, jak i zapomnienia, aby się rozwijać. Selektywne zapominanie pewnych aspektów przeszłości przy jednoczesnym zachowaniu kluczowych lekcji jest niezbędne dla zbiorowego wzrostu. Jednak najgłębszą karmiczną lekcją zapomnienia jest prawdopodobnie zrozumienie, że prawdziwa wartość duszy nigdy nie zależała od tego, czy jest pamiętana przez innych. Jak mawiał Cayce, wartość duszy nie leży w tym, co o niej myślą lub pamiętają inni, ale w tym, jak blisko zbliżyła się do zrozumienia swojej prawdziwej natury jako części boskiej całości. W ostatecznym rozrachunku bycie zapomnianym może być postrzegane nie jako porażka czy kara, ale jako zaszczytne zwolnienie z ziemskich obowiązków i przywiązań, jak żołnierz honorowo zwolniony ze służby, który może teraz powrócić do prawdziwego domu. Rytuały pogrzebowe i wspomnieniowe istnieją we wszystkich kulturach świata od zarania dziejów. Nie są one jedynie społecznymi konwencjami, jak podkreślał Edgar Cayce w swoich przekazach, stanowią energetyczne narzędzia, które pomagają duszy w jej przejściu do wyższych wymiarów. Kiedy te rytuały nie są wypełniane, gdy nikt nie zapala świecy, nie składa kwiatów, nie odmawia modlitwy przy grobie, może to mieć głębokie konsekwencje dla energetycznej podróży duszy. W tradycji tybetańskiej Bardo Todol, tybetańska księga umarłych, szczegółowo opisuje rytuały, które powinny być wykonywane przez czterdzieści dziewięć dni po śmierci. Ich celem jest kierowanie świadomości zmarłego przez zawiłe stany pośmiertne. Gdy te rytuały nie są wykonywane, dusza może doświadczać większych trudności w nawigacji przez te stany. Cayce w swoich przekazach sugerował, że niespełnione rytuały mogą tworzyć swoistą, energetyczną lukę.
Przestrzeń, w której dusza nie otrzymuje wsparcia, jakiego mogłaby potrzebować. Nie oznacza to jednak, że jest ona skazana na wieczne błądzenie czy cierpienie. Boska opatrzność, jak podkreślał Cayce, zawsze zapewnia alternatywne ścieżki i wsparcie. Interesujące jest, że w wielu tradycjach duchowych istnieje koncepcja zastępczych rytuałów. W buddyzmie mnisi mogą wykonywać ceremonie dla dusz zapomnianych zmarłych. W chrześcijaństwie istnieją modlitwy za dusze opuszczone. Te zbiorowe, bezosobowe rytuały również tworzą energetyczne wsparcie, choć może ono być mniej spersonalizowane niż rytuały wykonywane przez bliskich. Polski jasnowidz Stefan w swoich badaniach psychicznych dostrzegał, że dusze, które nie otrzymują wsparcia poprzez regularne rytuały wspomnieniowe, często znajdują inne źródła energetycznego wsparcia. Może to być kontakt z innymi duszami, z przewodnikami duchowymi lub z wyższymi aspektami własnej świadomości. Cayce podkreślał, że ostatecznym celem wszystkich rytuałów pośmiertnych jest nie tyle pomoc duszy, co jej uwolnienie. Paradoksalnie, niektóre rytuały wykonywane z nadmiernym przywiązaniem emocjonalnym mogą wręcz utrudniać duszy oderwanie się od ziemskiego planu. Prawdziwa miłość wobec zmarłego oznacza również gotowość dopuszczenia go, do pozwolenia mu na kontynuowanie swojej duchowej podróży. W tym kontekście brak fizycznych rytuałów przy grobie może być postrzegany nie tylko jako brak, ale również jako potencjalna wolność. Dusza nie jest przywiązywana do ziemskiego planu przez emocjonalne wołania żyjących. Może swobodniej podążać za światłem swojej wyższej natury. Tajemnica wyzwolenia duszy, według przekazów Cayce'a, leży nie tyle w zewnętrznych rytuałach, co w wewnętrznym procesie akceptacji i transcendencji. Każda dusza ostatecznie musi przejść przez bramę zapomnienia. Punkt, w którym uwalnia się od wszystkich ziemskich identyfikacji i w pełni przyjmuje swoją nieśmiertelną naturę. Kiedy następuje to wyzwolenie? Mistycy różnych tradycji podają różne ramy czasowe. Tradycja tybetańska mówi o czterdziestu dziewięciu dniach. Tradycja zachodnia często wspomina o trzech dniach, gdy dusza jeszcze pozostaje blisko ciała, następnie czterdziestu dniach przejścia i ostatecznie rocznym cyklu dostosowania. Cayce podkreślał jednak, że te ramy czasowe są jedynie przybliżeniami, a rzeczywisty proces jest głęboko indywidualny. Niektóre dusze mogą być gotowe do uwolnienia się od ziemskich przywiązań niemal natychmiast po śmierci fizycznej. Inne mogą potrzebować dłuższego okresu dostosowania, szczególnie jeśli śmierć była nagła lub traumatyczna. Wielki mistyk Paramahansa Yogananda nauczał, że dusza ostatecznie osiąga wyzwolenie, gdy w pełni rozpoznaje iluzoryczną naturę fizycznego istnienia i w pełni utożsamia się ze swoją prawdziwą, nieśmiertelną naturą.
W tym stanie świadomości kwestia tego, czy fizyczny grób jest odwiedzany, czy też zapomniany, staje się całkowicie nieistotna. Cayce sugerował, że dla wielu dusz moment pełnego wyzwolenia przychodzi z kosmicznym przypomnieniem, momentem, gdy dusza w pełni przypomina sobie swoją boską naturę i cel. To przypomnienie może przyjść poprzez kontakt z wyższymi bytami, poprzez wgląd w akaszyczne zapisy lub poprzez spontaniczne rozpoznanie swojej prawdziwej istoty. W tym najgłębszym sensie prawdziwe wyzwolenie duszy nigdy nie zależy od tego, czy jest ona pamiętana na ziemi. Jak pięknie ujął to Cayce. Dusza nigdy nie jest naprawdę zapomniana, ponieważ jest na zawsze pamiętana przez Stwórcę, którego jest nieodłączną częścią. Ostatecznie każda dusza powraca do źródła, z którego pochodzi. Niektóre podróżują tam szybciej, inne wybierają dłuższą drogę, zbierając różnorodne doświadczenia. Niektóre są wspierane przez miłość i pamięć żyjących, inne muszą polegać bardziej na własnej wewnętrznej sile. Ale wszystkie, jak zapewniał Cayce, ostatecznie znajdują swój sposób do domu. Tak więc, gdy stoimy przed zapomnianym grobem, możemy odczuwać smutek z powodu ludzkiego zapomnienia, ale również nadzieję wynikającą z głębszego zrozumienia duchowej podróży. Ta dusza, choć niepamiętana przez ludzi, nigdy nie jest zapomniana w kosmicznym planie. Jej podróż trwa, jej rozwój kontynuuje się, a jej ostateczne przeznaczenie, powrót do jedności, jest niezagrożone. W tym świetle najgłębszym aktem miłości wobec zmarłych może być nie tyle rozpaczliwe trzymanie się ich pamięci, co błogosławienie ich w ich dalszej podróży, gdziekolwiek ona prowadzi i cokolwiek przynosi. To właśnie w tym błogosławieństwie, w tym ostatecznym akcie puszczenia tkwi najgłębsza tajemnica wyzwolenia, zarówno dla duszy zmarłego, jak i dla nas, którzy pozostajemy jeszcze przez chwilę w świecie fizycznym. Jeśli te duchowe rozważania dotknęły Twojego serca i pobudziły umysł do głębszej refleksji, zapraszamy Cię do pozostania częścią naszej wspólnoty poszukiwaczy prawdy. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej przekazów o tajemnicach duszy i życia pozagrobowego. Podziel się w komentarzach swoimi przemyśleniami lub doświadczeniami związanymi z duchową pamięcią o zmarłych. Czy masz własne rytuały pamięci? Czy doświadczyłeś kiedyś obecności duszy, która szukała uznania? Twoje refleksje mogą stać się światłem przewodnim dla innych na tej samej ścieżce duchowego zrozumienia. Pamiętaj, w dzieleniu się mądrością leży klucz do kolektywnego wzrostu naszej świadomości.